Wybiła osiemnasta, czas na wspólnoty mieszkaniowe. W dzisiejszym odcinku wraz z naszym gościem Julianem Nowakiem, specjalistą do spraw inwestycji w naszej firmie, opowiemy o tym, jak można przeprowadzić inwestycje we wspólnocie mieszkaniowej. Witaj, Julianie.
Cześć Ryszard, cześć wszyscy.
Julian, co już wiemy na temat tego typu inwestycji?
Wiem, że wspólnoty mieszkaniowe mogą montować instalacje fotowoltaiczne i że to się opłaca. We Wrocławiu i w Szczecinie są wspólnoty, które chyba już dwa lata mają zamontowaną instalację fotowoltaiczną i wiedzą, że to naprawdę im się opłacało taka inwestycja.
Zresztą głośno jest o tym w mediach, więc e, śmiało możemy odpowiedzieć na pierwsze pytanie, które miałem e, przygotowane tutaj dla naszego gościa, czyli czy wspólnoty mogą w ogóle inwestować e, w instalację fotowoltaiczną? Dobrze. Następnym pytaniem, jakie chciałbym Tobie zadać, jest na jakich zasadach w ogóle wspólnoty mieszkaniowe mogą przystąpić do realizacji takiego projektu?
Bardzo prosta zasada, zgodnie z ustawą o O Z E mogą być wspólnoty mieszkaniowe prosumentami, czyli dla instalacji do pięćdziesięciu kilowatów rozliczają się raz w roku z zużytej i wyprodukowanej energii.
Czyli w zasadzie możemy porównać to do zasady, która obowiązuje w przypadku klienta indywidualnego i klienta biznesowego do pięćdziesięciu kilowatów.
Dokładnie.
Zatem od czego wspólnota powinna zacząć przygotowania do, do realizacji tego projektu?
Powinno zacząć od przeanalizowania technicznych możliwości wykonania takiej instalacji na dachu. Po pierwsze, zobaczyć w kierunku jakich kierunków świata budynek jest usytuowany, czy mają miejsce na dachu, czy sprzęt, który jest zamontowany na dachu, nie daje bardzo dużego cienia, na, nie dawałby takiego dużego cienia na instalację fotowoltaiczną, bo bez sensu jest montować nieskończoną ilość paneli, które przez cały dzień będą tak czy tak zacienione przez sprzęt.
Nie będą efektywne i będą działać z mniejszą wydajnością.
Dokładnie tak. Kolejną rzecz, którą powinni, powinni sprawdzić, czy projektant przewidział możliwość dołożenia e, takich paneli, sprawdzić w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, bo to okazuje się, że coraz częściej się pojawiał taki zapis, czy można, czy nie można. Przy starszych wspólnotach gdzieś zlokalizowanych w centrum miasta trzeba byłoby przeanalizować i porozmawiać z miejskim konserwatorem zabytku, czy taka instalacja na dachu może być zamontowana, bo okazuje się, że na przykład w Poznaniu, w strefie Starego Miasta, konserwator zabytków musi wyrazić swoją opinię, czy taka instalacja powinna być, nawet na budynku nowym.
Okej. Czyli, czyli mówimy tutaj o, o zmianie, zmianie jakby wizualnych aspektów naszej dzielnicy, naszego miasta i tutaj też, też będziemy brali pod uwagę te aspekty. Powiedziałeś o tym, czy projektant przewidział w ogóle dołożenie instalacji fotowoltaicznej na tym dachu i tutaj w zasadzie chyba wchodzimy w, aspekty nośności tej konstrukcji, tak?
Tak, tak. Należy przy, przy, przy montażu instalacji fotowoltaicznych brać pod uwagę nośność dachów. Mamy doświadczenie z rozmów ze spółdzielniami mieszkaniowymi, to są budynki z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, że tam bywa różnie, więc to jest jeden z podstawowych, jedno z podstawowych pytań, które my zadajemy administratorom, co z nośnością dachu, czy trzeba dodatkowo przeanalizować, czy oni mają pewność, że, że ten dach, ta konstrukcja przeniesie odpowiednią, odpowiednio ciężar. Przy nowych budynkach już nie ma tego problemu. Problem może pojawić się w niskiej jakości wykonania pokryć dachowych, czyli na przykład, nie wiem, styropian jest za miękki albo wełna jest za miękka, więc konstrukcja mogłaby przerywać warstwę hydroizolacji i wbijać się, mówiąc wprost, w termoizolację i tego chcemy uniknąć. I przed przystąpieniem na pewno ważna jest wizja lokalna na takim dachu, zobaczyć jak wygląda, jakiej jakości jest pokrycie dachowe, no i przeanalizowanie projektu, co tam w przekroju konstrukcji dachu się pojawia.
Tak, no musimy zweryfikować, czy to, co zostało w dokumentacji danego budynku zamieszczone, jest zgodne z stanem rzeczywistym, tak?
Tak, dokładnie tak.
I potem dobieramy, do, dobieramy dedykowany system montażowy do dachu, który, który akurat mamy na, na tej realizacji i, i możemy, możemy gdzieś tam myśleć, jak to wykonać.
Tak, poza, tylko że poza analizą konstrukcji też trzeba byłoby przeanalizować coś bardzo podstawowego, czyli rachunek za prąd.
Okej.
Z rachunku, z rachunku za prąd wynika, czy mamy jeden licznik administracyjny, czy mamy ich wiele. Dlaczego o tym wspominam? Bo często przy dużych wspólnotach mieszkaniowych liczniki administracyjne są montowane na wielu klatkach schodowych. To jest z jednej strony trochę utrudnienie dla optymalizacji kosztów wykonania takiej instalacji, ale jeżeli rozsądnie z zarządcami takich obiektów podejdzie się do, do inwestycji, to można przebudować instalację elektryczną lub po prostu wybrać ten licznik, który jest najbardziej obciążony, czyli na przykład tam, gdzie mamy podłączoną halę garażową, gdzie mamy, nie wiem, jakąś wymiennikownię, czy jakikolwiek sprzęt jest podłączony pod ten licznik, czy oświetlenie zewnętrzne, dokładnie tak.
Czy też samo oświetlenie, które, które w całości budynku schodzi do tego miejsca. Czyli reasumując, możemy wiele liczników skonsolidować w jeden, który, do którego przypniemy się naszą instalacją, tak żeby te, zoptymalizować te koszty jak najbardziej. Kolejnym pytaniem, jakie chciałbym Ci zadać, jest to, na co zwrócić uwagę przy doborze firmy wykonawczej, która będzie z nami realizować taki projekt.
Po pierwsze jej doświadczenie, czyli sprawdzić, co i w jaki sposób wykonała, popatrzeć, poprosić o karty techniczne, karty gwarancyjne sprzętów, które chcą stosować, bo nie jest tutaj dobrym pójście w kierunku potrzebujemy pięćdziesiąt kilowatów, kilowatopików na, na dachu i montujemy te pięćdziesiąt kilowatów i nie wiemy, ile z tych pięćdziesięciu kilowatów rocznie wyprodukujemy energii. Można zrobić instalację o tej samej mocy, a będzie produkowała dużo mniej energii niż my, niż my potrzebujemy. Więc tutaj do, analiza kart technicznych, analiza e, produkcji, która wychodzi z projektów, które firma powinna wykonać.
Okej, czyli jeśli dobrze rozumiem, zmierzamy do tego, że firma wykonawcza powinna wykonać e, projekt koncepcyjny takiej instalacji, którą chcielibyśmy założyć na, na budynku wspólnoty, tak żebyśmy wiedzieli, ile ta instalacja jest w stanie wyprodukować w danym roku oraz jaka sprawność będzie tego sprzętu, który zaproponowaliśmy w ofercie e, dla wspólnoty mieszkaniowej, tak?
Tak, i tutaj to co, to, co powiedziałeś, ja zawsze jak z zarządcami rozmawiałem, sprawność to jest chyba słowo klucz, które powinno być, czyli faktycznie ile z kilo, jednego kilowatopika, kilowatogodzin my jesteśmy w stanie wyprodukować. Im wyższy współczynnik, tym lepiej.
No tak, no bo będzie to realnie wpływało na czas zwrotu naszej inwestycji, czyli w zasadzie na to, na czym nam najbardziej zależy podczas inwestowania pieniędzy w odnawialne źródła energii, czyli generowanie, generowanie, generowanie oszczędności, tak?
Dokładnie tak.
Okej. No dobra, fajnie. A powiedz mi teraz, e, czy są możliwe jakieś dofinansowania i jak w ogóle możemy finansować inwestycje w odnawialne źródła energii w, przy wspólnotach e, mieszkaniowych?
Najprostszym sposobem finansowania jest wykorzystanie funduszu remontowego. Jeżeli wspólnota mieszkaniowa podejmie taką uchwałę, to można środki zgromadzone na koncie nie trzymać ich na lokacie nisko oprocentowanej, tylko wykonać inwestycję w fotowoltaikę, która po pierwsze będzie cały czas generowała zyski, a na pewno czas zwrotu jest dużo lepszy niż przy na dzień dzisiejszy lokatach bankowych. I to jest pierwszy, najszybszy sposób. Drugi sposób jest dla Wielkopolski o tyle, o tyle fajny, że wystartował pierwszego marca program Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, który nazywa się Słoneczne Dachy, który jest dedykowany dla wspólnot mieszkaniowych i spółdzielni mieszkaniowych. Mhm. I mamy do dyspozycji na dzień dzisiejszy osiemdziesiąt milionów na instalacje fotowoltaiczne. Co jest, co, co jest ważne, instalacja fotowoltaiczna może tylko i wyłącznie za, e, dać energię na części wspólne. Nie można tej energii wykorzystywać indywidualnie dla mieszkańców.
Czyli nie możemy jej sobie przyłączyć do mieszkania, nie możemy obniżyć swoich indywidualnych rachunków za prąd. Możemy, jeśli dobrze rozumiem, obniżyć dzięki temu, że mamy instalację fotowoltaiczną na dachu naszego budynku, możemy obniżyć sobie czynsz, tak? Czyli koszty jakby tego, że, że, że używamy wzajemnie ten, ten budynek.
Dokładnie tak, bo koszty utrzymania budynku dzielą się proporcjonalnie na każdego mieszkańca. Jeżeli koszty utrzymania budynku będą mniejsze, no to proporcjonalnie każdy mieszkaniec zapłaci mniej co miesiąc.
Okej, czyli z korzyścią dla wszystkich i jeszcze dla środowiska, dla mieszkańców tak naprawdę całego naszego globu, a nie tylko mieszkańców tego bloku.
Tak, ale to nawet z korzyścią w przyszłości, jeżeli mieszkaniec by chciał sprzedać swoje mieszkanie, bo wartość jego mieszkania rośnie, bo ludzie bardzo często szukają inwestycji, na których są instalacje fotowoltaiczne.
Okej. Czyli mimo wszystko jednak indywidualnie i tak można zarobić.
Tak.
Super. Dobra. Ostatnie pytanie, Julian, jakie chciałbym Tobie zadać. Eee, mam nadzieję, że wyrazisz na to zgodę. Czy możemy kontakt do Ciebie umieścić w opisie tego filmu, tak żeby nasi widzowie, którzy będą mieli jeszcze jakieś pytania, które dzisiaj się tutaj nie pojawiły, mogli się z Tobą skontaktować i skonsultować swoje e, przyszłe zamiary inwestycyjne. Mm.
Jak najbardziej. Jeżeli są, oglądają nas zarządcy nieruchomości, administratorzy, to zapraszam serdecznie do kontaktów. Jeżeli oglądają nas właściciele firm, które zarządzają nieruchomościami, to z przyjemnością zorganizuję szkolenie. Na dzień dzisiejszy chyba tylko online dla zarządców nieruchomości. Jesteśmy na to gotowi, dzielimy się swoją wiedzą, dzielimy się swoim doradztwem i serdecznie zapraszam do kontaktu.
Okej. Julian, bardzo Tobie dziękuję za udział w dzisiejszym materiale. E, widzimy się w następny poniedziałek, tygodnia pełnego energii.
Cześć!
Cześć!